Dzień dobry moi drodzy, ja jestem TeRniZ i już na pewno słyszeliście o aferze z Leksiem, ponieważ o tym mówi teraz calutki internet. Jeśli nie, no to w wielkim skrócie wam po prostu streszczę. Leksiu został oskarżony o wypisywanie do nieletnich na Instagramie, proszenie o nagie zdjęcia, wysyłanie również swoich, no i w grę również wchodziły bardzo niestosowne wiadomości. Burza na ten temat zaczęła się dwa dni temu za sprawą filmu Konopskiego, który to wszystko nagłośnił i przedstawił wszystkie argumenty. Do dnia dzisiejszego Leksiu się na ten temat nie odniósł, aczkolwiek przedstawię wam informację, co się stało, jak Leksiu się dowiedział o filmie Konopskiego, no i w jaką wpadł w panikę. Tu macie oczywiście jak zawsze ostatnich pięćdziesięciu subskrybentów tego kanału. Bardzo wam dziękuję, subskrybuj kanał, aby się tutaj również pojawić, zostaw łapkę w górę i zapraszam teraz do oglądania. Także w tym czasie, kiedy Konopskyy wrzucił swój film, miała miejsce pierwsza konferencja do gali High League dwa, na której był również Leksiu jako gość. Z tego co Wardęga opowiadał, nie był w stanie wtedy porozmawiać z Leksiem, ponieważ on szybko się ulotnił, szybko uciekł, lecz rozmawiał z innym influencerem, który był wtedy przy Leksiu, no i opowiedział całą sytuację. W momencie, kiedy Leksiu się dowiedział, na jaki temat Konopskyy wrzucił film, Leksiowi zaczęły się momentalnie trząść ręce oraz zaczął powtarzać, że nie wiedział, że te dziewczyny są niepełnoletnie.
Odnośnie wczorajszego High League'u, no był Leksiu na tym High League'u. W momencie, kiedy wyszedł film Konopskiego, no to Leksiu wyszedł. Nie zdążyłem z nim pogadać, nie zdążyłem o nic zapytać, ale jeden z influencerów mi opowiadał, że był przy nim, gdy się dowiedział o tym, że to wy- wyciekło i Leksiu się podobno zaczął trząść, ręce mu zaczęły się trząść, nie wiem czy ze strachu, czy, czy o co chodziło. I yy, tylko powtarzał, że ja nie wiedziałem, że ona jest niepełnoletnia, nie wiedziałem, że ona jest niepełnoletnia. Teraz Leksiu nie odbiera telefonów, nie wiem, czy wyda jakieś oświadczenie, czy się odniesie jakoś do sprawy. No sprawa jest bardzo nieciekawa. Dziewczyny te niepełnoletnie powinny mieć na tyle odwagi, żeby iść i zgłosić sprawę na policję, żeby policja to zbadała.
To, co wam tutaj mówię, Wardęga opowiadał na live'ie. Niestety nie znalazłem shotów, no aczkolwiek musicie mi uwierzyć. Zaraz po tym, jak Leksiu uciekł, Wardęga podszedł do chyba Patrycji Muszanow oraz Julii Żugaj zapytać, o co chodzi. E, one były w szoku, o niczym nie wiedziały, tylko zostało oglądać konferencję dalej. No i Wardęga mówił, że w Team Team X nie jest tak jak w ekipie, no bo gdyby ten cały Team X między sobą miał serio jakąś przyjacielską relację, no to by nie zostawili Leksia z tym samego, tylko pobiegli za nim, udzielili mu wsparcia, jak to było w przypadku Natsu. No a z tego, co właśnie mogliśmy się dowiedzieć, to jak Leksiu uciekł, to cały Team X miał raczej w niego wywalone, siedzieli sobie dalej, mimo tego, że się dowiedzieli, co się tak naprawdę stało, e, bo Wardęga im o tym powiedział, byli w szoku, aczkolwiek jakoś się tym bardzo nie przejęli, zostali na konferencji oglądać ją dalej. Wardęga jak wrócił do domu, skombinował numer Leksia, próbował się do niego dodzwonić, niestety nie odbierał od nikogo telefonów. Nie wiemy tego dokładnie, ale prawdopodobnie Leksiu już wyjechał z domu X, pojechał do swojego domu rodzinnego, no i po prostu siedzi sam i do nikogo się nie odzywa. Wszyscy czekamy na oficjalne oświadczenie ze strony Leksia, aczkolwiek jak on jest w takim stanie psychicznym aktualnie, no to nie wiem, czy się doczekamy. Po Twitterze aktualnie lata bardzo dużo screenów z konwersacji z Leksiem oraz jego nudesów, aczkolwiek wczoraj Konopskyy wrzucił story, że dziewięćdziesiąt procent z tych właśnie screenów oraz nudesów są po prostu fejkami. Na, na przykład najbardziej popularne zdjęcie, które lata po internecie z tym odkurzaczem, no to Konopskyy mówi, że to nie jest Leksiu. No i kolejnych rzetelnych rzeczy dowiemy się tak naprawdę dzisiaj wieczorem, ponieważ Konopskyy ma wrzucić drugą część filmu e, z dużą większą dawką informacji. Podobno wyszło bardzo dużo nowych rzeczy, o których wcześniej nie wiedzieliśmy, także wystarczy tylko i wyłącznie czekać. Do tego wczoraj na live Wardęga oglądał również story koleżanki Leksia, e, na którym go bardzo broniła i sam Konopskyy teraz na relacji powiedział, że owa dziewczyna powiedziała jakieś fake informacje. A jeśli chodzi o tą całą sytuację od strony prawnej, to aktualnie Konopskyy zbiera informacje od właśnie różnych dziewczyn, no i prawdopodobnie już za kilka dni, albo nawet i dzisiaj, pójdzie z tym wszystkim na policję, aby to wszystko właśnie zostało solidnie zbadane i tak właśnie powinno się stać, ponieważ jest to bardzo poważna sprawa.
Nie jest to coś, w czym byście chcieli być od środka. Ogólnie dziewięćdziesiąt procent rzeczy, które jest aktualnie na Twitterze i lata po internecie, to są fake screeny. E, nie wiem, jakiś chłop z odkurzaczem, to, to nie był Leksiu. E, dużo jest fake screenów. E, nie wiem, po co ktoś takie coś robi, ale e, na moim jutrzejszym materiale będą rzeczy, które nigdzie wcześniej się nie pojawiły. E, pojawią się pierwszy raz, e, są od innych dziewczyn. E, zgłosiło się do mnie masa osób, będziecie naprawdę w szoku, e, jakie nowe rzeczy wyszły. E, I jutro to sobie nagram z rana. Myślę, że na wieczór byłby ten materiał e, i myślę, że to zamknie też buzię niektórym osobom, które mi e, zarzucają poniekąd, że nagłośniłem ten temat i że coś robię w tym kierunku, bo myślę, że na takie rzeczy nie powinno się przymykać oka. Tego jeszcze w filmie odniosę się do story koleżanki Leksia, e, która podała mm, dosyć sporo fałszywych informacji i oparła się na nich. E, sam jej napisałem, że jedna z informacji, które podała, jest kompletnym fejkiem i, i, i to usunęła i przepraszała widzów, więc wiarygodność tej osoby nie jest zbyt topowa, e, więc to wszystko będę wyjaśniać. I oczywiście oprócz rzeczy stricte związanych z filmem, e, zajmowałem się dziś, dzisiaj też sprawą e, od strony prawnej, czyli e, kontaktowałem się z dziewczynami, zbierałem od nich potrzebne dane, informacje. E, napisałem do Mandzia, który e, niedawno zgłaszał podobną sytuację mm, do służb i, i on mi powiedział, w co muszę się zaopatrzyć, zanim tam pójdę to zgłosić, więc e, od tej strony też zajmuję się tą sprawą.
Wardęga, analizując konwersację Leksia na wczorajszym live'ie, doszedł do wniosku, że nie można go nazwać pedofilem, z tego względu, że Leksiu poznawał te dziewczyny na Tinderze, a żeby założyć konto na Tinderze, trzeba mieć ukończone minimalnie osiemnaście lat. Więc te dziewczyny, z którymi Leksiu poznał się na Tinderze, przechodząc później na konwersację na Instagramie, musiały oszukać system Tindera, wpisując datę urodzenia nie taką, jaką mają naprawdę, aby móc po prostu korzystać z owej aplikacji, owego serwisu. No i w taki sposób napalony Leksiu, myśląc, że rozmawia z osobą pełnoletnią, wysyłał takie, a nie inne wiadomości oraz zdjęcia, które oczywiście nawet do osoby dorosłej były obrzydliwe. No i nie wiem, jak takie rzeczy można po prostu wysyłać. Ponieważ jeśli widzieliście te wiadomości, no to sami wiecie, że one są mega obrzydliwe, a jeśli nie widzieliście, no to po prostu wam zazdroszczę, bo, bo nie warto. Wczoraj również konto Leksia na TikToku zniknęło na kilka godzin z platformy. Nie wiemy dlaczego, czy to sam Leksiu je jakoś ukrył, czy po prostu zostało bana ze względu na dużą ilość y, zgłoszeń. Aczkolwiek dzisiaj już wszystko wróciło do normy. Y, owe konto na TikToku istnieje, nazywa się Leksiu X. Y, no i po prostu jak wchodzimy, to widać, że jest. A swoją drogą taka sama nazwa jak na TikToku, czyli Leksiu X, y, jest również na Facebooku i tutaj mamy informację. Chciałbym ogłosić, że wkrótce zostanie wszystko wyjaśnione. Nie tutaj, wszystkie zdjęcia pod ramię na Twitter, Instagram, które pojawiają się nagle teraz, są podrobione. Jest to bardzo absurdalne zachowanie, memy memami, aczkolwiek prosiłbym o zaprzestanie podrabiania innych ludzi. No i moi drodzy, nie nabierajmy się, ponieważ nie jest to prawdziwe konto Leksia. Tutaj ktoś się po prostu pod niego podszywa. Wardęga to wczoraj analizował na live'ie, również mówił, że jest to fałszywe konto i żebyśmy się po prostu nie sugerowali tym, co, co owe konto pisze po prostu. Więc na chwilę obecną od samego Leksia nie ma żadnych informacji. Od innych członków Teamu X również nie mamy żadnych informacji w tej sprawie. Wardęga pytał Czarka, czy coś powie na ten temat. Mówił, że on nie chce się na ten temat wypowiadać, także czy dostaniemy jakieś oficjalne informacje, czy to ze strony agencji, teamowników, czy samego Leksia? Na chwilę obecną nic nie wiadomo. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, strzelcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, no i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego filmu. Siemano.